Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do apostołów: Ja jestem szlachetnym krzewem winnym, a mój Ojciec jest gospodarzem. Jeśli jakakolwiek gałązka we mnie nie wydaje owocu, usuwa ją, a każdą, która owoc wydaje, oczyszcza, aby jeszcze obficiej owocowała. Wy już jesteście czyści dzięki nauce, którą wam przekazałem. Wytrwajcie we mnie, jak ja w was. Jak gałązka sama z siebie nie może wydać owocu, chyba że trwać będzie w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy gałązkami. Gdy ktoś trwać będzie we mnie, a ja w nim, taki wyda owoc obfity, bo beze mnie nie jesteście zdolni niczego uczynić. Jeśli ktoś we mnie trwać nie będzie, jak ta gałązka odpadnie i uschnie. Zbierają ją i wrzucają do ognia i palą się. Jeśli we mnie będziecie trwać, jeśli moje słowa w was będą trwały, to poprosicie o cokolwiek zechcecie i stanie się wam. Mój Ojciec przez to będzie doznawał chwały, że obfity owoc będziecie wydawać i tak będziecie dla mnie uczniami. Piękny obraz. Może najpierw przypomnę coś, co już pewnie kiedyś komentując tę Ewangelię wspominałem, że kiedy ja czytam ten tekst, to przychodzi mi najpierw na myśl, przenoszę jakby moją uwagę z krzewu winnego, który mało znam, pewnie tak jak wszyscy tutaj mieszkający w tej szerokości geograficznej, mało znamy krzewy winne, jak one wyglądają, jak rosną, jak się je hoduje i tak dalej. Natomiast lepiej znamy po prostu drzewa owocowe, jabłonie, grusze, śliwy, wiśnie i tak dalej.
I ja przenoszę właśnie od razu moją uwagę, moją wyobraźnię do tych naszych realiów i myślę sobie, przypominam sobie o tym, że kiedy gałąź należy do drzewa, czyli kiedy jest drzewo i są gałęzie, to kiedy mówię drzewo, to mam na myśli zarówno ten pień, jak i wszystkie gałęzie. Owszem, rozróżniam pień od gałęzi, ale kiedy mówię drzewo, to mam na myśli całe, wszystko, i pień, i gałęzie. Natomiast kiedy odetnę jakąś gałąź od tego drzewa, to już nie powiem, że ta gałąź jest drzewem. Ona już w tym momencie będzie dla mnie po prostu gałęzią. Czyli Jezus mówi w tej dzisiejszej Ewangelii, jak bardzo pragnie, o tym, jak bardzo pragnie, żebyśmy mogli być de facto Nim. On jest drzewem, Bóg jest drzewem, a my jesteśmy Jego gałęźmi. I teraz, póki jesteśmy faktycznie połączeni z pniem tego drzewa, to jesteśmy też drzewem, czyli też Bogiem, też Jezusem. Natomiast kiedy oddzielimy się od drzewa, to wtedy już nie możemy o sobie powiedzieć, że jesteśmy Bogiem, że jesteśmy Jezusem. Tak? Bo już nie jesteśmy owym drzewem, tak jak owa gałąź odcięta nie jest już drzewem. I tutaj pada takie słowo, takie zdanie z ust Jezusa, które mogłoby sugerować, że On sprawdza, na ile owocujemy i jeśli nie owocujemy, to nas odcina.
Owszem, no gdybyśmy tak zwłaszcza ten początek wyrwali z kontekstu, konkretnie drugi werset, bo jesteśmy teraz na początku 15 rozdziału Ewangelii Jana i jeśli weźmiemy drugi werset, to czytamy: jeśli jakakolwiek gałązka we mnie nie wydaje owocu, usuwa ją Ojciec, Bóg Ojciec. A każdą, która owoc wydaje, oczyszcza, aby obficiej owocowała. I gdybyśmy tylko poprzestali na tym jednym zdaniu, nie czytali całości, w ogóle całej Ewangelii, a przynajmniej całej tej mowy Pana Jezusa wygłoszonej w czasie ostatniej wieczerzy, no to moglibyśmy pomyśleć, że Bóg jest taki bezwzględny. I po prostu, nie? Jeżeli oceni, że my nie przynosimy owocu, no to nas od siebie odcina. Czyli, że ma postawę taką jak my często, nie? Ona jest bardzo popularna na świecie, taką postawę wykluczającą. Tak, natomiast to chyba nie do końca, nie, właśnie byłoby właściwe rozumienie, bo teraz jeśli czytamy w kontekście to zdanie, to dalej widzimy, że jest napisane, że kto we mnie trwać nie będzie, odpadnie i uschnie. Czyli, że tak naprawdę najpierw musi nastąpić w nas takie odcięcie się od Boga, które poznaje się po tym, że nie przynosimy owocu, to znaczy jesteśmy uschnięci. Czyli musimy sami doprowadzić do takiego momentu, żeby właśnie Ojciec nas odciął, to musimy doprowadzić do takiego momentu, w którym my już nie czerpiemy soków z owego drzewa. Czyli dokładnie tak jak jest z drzewem. Ogrodnik pielęgnujący drzewo odcina suche gałęzie, ale one stają się suche, dlatego że tam został zablokowany przepływ owych soków życiodajnych. I teraz, jak to przełożyć na naszą relację z Panem Jezusem, z Bogiem? Otóż Chodzi o to, Jezus nas tymi słowami zachęca do tego, żebyśmy nigdy nie przestali czerpać życiodajnych soków od Niego, którymi jest miłość. Chodzi o to, żebyśmy nigdy nie przestali przyjmować Bożej miłości. Mówiąc jeszcze inaczej, żebyśmy zawsze pozwalali Bogu, by nas kochał. Tak, to jest, może się to wydaje trochę dziwne, nie? Że w ogóle może być jakiś problem z przyjmowaniem miłości, ale niestety takie dziwne rzeczy się często dzieją. Nawet muszę powiedzieć, że sam mam niekiedy z tym problem. Zwłaszcza wtedy, kiedy jakoś mocno rozczaruję się sobą. Zrobię coś, co mocno uderzy w moje poczucie własnej wartości, co będzie takim jakby dla mnie samego zawodem. I wtedy pojawia się we mnie taka pokusa, której czasem w pierwszym momencie ulegam, by nie brać też miłości Pana Jezusa, by się też od Niego właśnie odciąć. No bo nie zasługuję. Pojawia się myśl, że pewnie On też się mną rozczarował. Nie tak dawno właśnie mówiłem o tym, że Bóg, Jezus nie potrafi się nami rozczarować. Tak, ale my potrafimy się sobą rozczarować do tego stopnia, że sami przestajemy siebie kochać i też nie pozwalamy, by inni nas kochali, to znaczy nie przyjmujemy miłości, którą inni nas obdarzają i też nie przyjmujemy miłości Boga. I to jest właśnie w ten moment, w którym zaczynamy usychać i w konsekwencji przestajemy przynosić owoce w postaci miłości. Nie? To znaczy my też przestajemy kochać. Tak. Bo człowiek ma taką naturę, że aby cokolwiek dać, najpierw musi wziąć. Musi przyjąć coś, by to ewentualnie trochę przetworzyć, jakoś nadać temu osobisty charakter, ale musi najpierw wziąć. Nie możemy niczego dać z niczego. To tylko Bóg potrafi stworzyć coś z niczego. Natomiast my, żeby dać miłość, najpierw musimy ją wziąć. I teraz właśnie miłość jest tym owocowaniem. Miłość, która wyraża się oczywiście w czynach. Tu nie chodzi o to, że musimy się wykazać jakimiś nie wiadomo jakimi teraz sukcesami, nie wiem, apostolskimi, czy w wychowaniu dzieci i tak dalej, nie? To, że wszystko musi nam się udać, nie wiem, małżeństwo musi się udać i tak dalej. To wiadomo, nie? To jest wszystko dużo bardziej skomplikowane, ale Chodzi o to, żebyśmy tak jak potrafimy, na ile potrafimy, żebyśmy kochali. Każda gałąź też jest inna, nie? Jedna owocuje bardziej, inna mniej. Jedna jest jakby bardziej rozrośnięta, inna mniej, ale wszystkie są ważne. Nie? Drzewo składa się również z tych najmniejszych gałązek, nie? Które mają zaledwie kilka listków i tam powiedzmy kilka potem, czy nawet jeden tylko owoc, jedno jabłko się pojawi na przykład. Nie? Każda gałąź jest ważna i tak samo ważna. No i teraz właśnie o to chodzi, nie? Że ja odczytuję tę dzisiejszą Ewangelię jako takie przynaglenie ze strony Pana Jezusa, taką usilną prośbę, żebyśmy nigdy nie przestali przyjmować Jego miłości. Żebyśmy nigdy nie przestali karmić się Jego miłością. Pewnie dlatego wymyślił Eucharystię. Zresztą, tak jak wspomniałem, Jezus te słowa wypowiada w czasie ostatniej wieczerzy, w czasie, której też dał nam Eucharystię. No, jak to mówimy, ustanowił Eucharystię, gdzie On jest pokarmem, gdzie powiedział: ten chleb, który teraz spożywacie, jest moim ciałem. To wino, które pijecie, jest moją krwią. Tak, więc to jest to, co mi mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Czyli reasumując, ta dzisiejsza Ewangelia mówi mi o tym, jak bardzo Bóg pragnie więzi z nami, jak ważne jest dla Niego, żebyśmy nigdy nie przestali przyjmować Jego miłości. I to może zwłaszcza wtedy, kiedy zrobimy coś, zgrzeszymy w taki sposób, że logika będzie nam podpowiadała, pewnie też zły duch, ale być może sami z siebie będziemy siebie przekonywać, że nie jesteśmy godni miłości, że już na nią nie zasługujemy. To zwłaszcza wtedy przyjmujmy Bożą miłość.